Witam w prezentacji i montażu dwudziestego czwartego numeru Ursusa C trzysta trzydzieści od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy skrzynkę narzędziową, część pierwszą i drugą, odolejacz jeden i dwa, klakson, skrzynkę narzędziową trzy i wkręty.
W numerze została zmontowana skrzynka narzędziowa odolejaczem i klaksonem. Po montażu części z dwudziestu czterech numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy lampy, chłodnicę, opornik przedniej osi z przednią osią, obciążnikiem, zaczepem, dwoma kołami, zwrotnicami, błotnikami, silnik, skrzynkę narzędziową z odolejaczem i klaksonem. Numer dwudziesty czwarty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Amerykanin w kołchozie. Po rewolucji październikowej tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i objęciu rządów w Rosji przez bolszewików władze zaczęły kolektywizować i mechanizować rolnictwo. Pomocą sprzętową pospieszyli kapitaliści ze Stanów Zjednoczonych. Na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku Związek Radziecki zaczął masowo importować traktory. Do Z S R R trafiły przede wszystkim wytwarzane w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii ciągniki marki Fordson F. Była to pod wieloma względami maszyna rewolucyjna, ustalony przez nią standard do dziś obowiązuje w produkcji urządzeń tego typu. W fordowskim traktorze pierwszy raz na świecie nie zastosowano ramy nośnej, jej rolę przejął kadłub silnika zblokowany z obudową sprzęgła, ze skrzynią biegów oraz motorem napędowym. Dzięki temu udało się zredukować wielkość i masę maszyny. Rozwiązanie Forda zaczęli kopiować inni producenci. Fabryka nad Newą. Radzieckie władze szybko uznały, że kraj powinien sam wytwarzać ciągniki. Z S R R kupiła zatem licencję od Forda. Mamy zdjęcie informację, że Fordson Putiłowiec ma własny pomnik, który stoi na skwerze Piotra Siemienienki w Sankt Petersburgu. W tym mieście znajduje się fabryka Kirowa, która do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku nosiła nazwę Krasny Putiłowiec. Mamy zdjęcie informację, że Fordson został zaprojektowany z myślą o niewielkich gospodarstwach indywidualnych i nie wytrzymywał trudów eksploatacji w kołchozach i sowchozach. Na początku lat trzydziestych dwudziestego wieku władze zdecydowały, że początkowym ciągnikiem będzie model S H T Z produkowany w Charkowie i Stalingradzie. Rewolucja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku zmieniła w Rosji właściwie wszystko. Zapanował nowy ustrój wraz z nową ideologią. Do kraju dotarły urządzenia, które miały zupełnie odmienić gospodarkę. Mamy zdjęcie informacji, że już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Lenin podkreślił znaczenie ciągnika w budowie nowego ustroju. Wydajność pracy to sprawa najważniejsza dla zwycięstwa. Jeśli jutro będziemy mogli dać sto tysięcy ciągników pierwszej klasy, dostarczyć paliwo i zapewnić kierowców, to rosyjski chłop powie: jestem za komunizmem, stwierdzał na zjeździe Wszechzwiązkowej Komunistycznej Partii Bolszewików. Amerykańskie Fordsony nie sprawdziły się w sowieckich warunkach, maszyny były bowiem przeznaczone do obsługi niewielkich gospodarstw, a nie potężnych kołchozów i sowchozów. Mamy zdjęcie informacji, że blaszana misa siodła kierowcy nie była zbyt wygodna, ale stanowiła standardowe rozwiązanie w pierwszych traktorach. W chłodnych porach roku kierowca musiał wyłożyć ją kawałkiem filcu, aby odizolować się od zimnego metalu. Mamy zdjęcie informację, że układ kierowniczy był mało precyzyjny i miał znaczne luzy na kierownicy, która kręciła się z dużym oporem. Prędkość osiągnięta przez maszynę była jednak tak mała, że pozostawało to bez większego wpływu na bezpieczeństwo. Mamy zdjęcie informacji, że układ chłodzenia Fordsona Putiłowca mieścił aż czterdzieści sześć litrów wody. Silnik miał kiepskie smarowanie, przez co podczas pracy pod znacznym obciążeniem łatwo się zacierał. Ciekawostka. Sporysz, czyli rodzaj grzyba atakującego zboże, był przed wiekami przyczyną częstych zatruć wywołujących między innymi halucynacje, tak zwane ognie świętego Antoniego. Ostatni przypadek tej choroby w Europie odnotowano w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku we Francji. Dziś sporysz jest bardzo rzadko spotykany dzięki stosowanej w rolnictwie ochronie roślin oraz odpowiedniemu przygotowywaniu materiału siewnego. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie czynu partyjnego Jaworowej koło Rasztyna. Ochotnicy pracują przy budowie wjazdu na stadion. Ciągnik C trzysta sześćdziesiąt przywiózł betonowe płyty, z których powstanie droga. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Mamy zdjęcie przygotowywanego do zasiewu pola, które nie wygląda zbyt malowniczo, lecz już wkrótce pięknie się zazieleni od naci pietruszki. Na zdjęciu widać traktor C trzysta sześćdziesiąt z siewnikiem należącym do Państwowego Gospodarstwa Rolnego w Lesznie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Mamy zdjęcie siewu zboża w indywidualnym gospodarstwie rolnym w Białej Rawskiej, prowadzonej przez dwuosobowy zespół, kierowcę ciągnika Ursus C trzysta sześćdziesiąt i pomocnika, który na bieżąco kontroluje pracę siewnika. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Mamy zdjęcie wiosennych porządków w Łazienkach Królewskich w Warszawie. Jednoosiowy traktor Ursus C trzysta osiem ciągnie przyczepę z sianem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem.
I mamy pokazaną skrzynkę narzędziową po montażu odolejacza i klaksonu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli dolna część zbiornika paliwa i uchwyty. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.